Cześć, witajcie na kolejnym filmie. Dziś pokażę Wam, jak zakończył się etap murowania. Zobaczycie, co zrobiłem do tej pory i co dziś będę robił. Także zapraszam na film. Ściany fundamentowe zostały już całkowicie wymurowane. Jak widzicie, zostały również zafugowane spoiny. Została zrobiona faseta. Po co robimy fasetę? Fasetę robimy po to, żeby połączyć pionowo i poziomo izolację, którą będziemy tutaj smarować. Izolacja jest to przeciwwilgociowa bądź przeciwwodna, w zależności, którą sobie wybierzemy. Dzisiaj natomiast chciałem zająć się izolacją rdzeni. Będę to robił taką izolacją elastyczną Atlasa Woder S. Jak wiecie, nie powinno się kłaść pod rdzeniami papy. Papa tu została wycięta. Dzisiaj to oczyścimy sobie i posmarujemy. 6 rdzeni, także powinno to pójść sprawnie. Smarujemy dwukrotnie. Po wyschnięciu pierwszej warstwy nakładamy drugą warstwę i to nam zapewni ochronę przeciw kapilarnemu pociąganiu wody. Dobra. No to najważniejsze to po prostu odkurzyć wszystkie zadziory powstałe po betonie. Kurzamy, czyścimy. Nie było piasku, betonu. O, mam łapkowca, w sensie nie łapkowca, tylko pędzel do malowania grzejników. On jest dosyć tutaj sprytny, jeśli chodzi o podejście do zakamarki. Dobra, jeden mamy. Kolejny teraz.
Mam nadzieję, że wszystko widzicie. Dobra. Mamy drugi. No dobra, ogarnę resztę i pokażę Wam, jak będę tutaj smarował tą zaprawą. No dobra, rdzenie poczyszczone i tu mam taki produkt jak Atlas Woder, jest to wodoszczelna zaprawa cementowa. No i co, mam odporną na wodę pod ciśnienie, wysoka przyczepność do podłoży, do izolacji fundamentów i cokołów. Także jest to jak najbardziej produkt odpowiedni do tego typu działania, jakim jest zabezpieczenie tutaj rdzeni przed kapilarnym pociąganiem wody. No dobra, zrobimy to, spróbujemy ją wykonać. Jedyną wadą tego produktu jest to, że on bardzo szybko wysycha, więc nie wiem, czy ja raczej na jedną porcję tego nie zrobimy. Także musieli zrobić na dwie.
Konsystencja musimy uzyskać taką jak śmietanę. Dobrze się rozprowadzała pod pędzelkiem. Dobra. Moje dwa pędzeleczki i jedziemy. Grubo, nie żałować. Tutaj połączenie papy, żeby dobrze zrobić. Stołem można rdzenie pomalować. Kilka centymetrów do góry. Jak najbardziej. No dobra. Mamy pierwszy. Idziemy na kolejny. Jakieś kamyczki wpadły.
No i tak wyglądają nasze rdzenie zamalowane podwójną warstwą hydroizolacji wodnej cementowej. Jeden cement, jeden, drugi. No i tak wszystkie w koło. Dobra. Słuchajcie, trzymajcie się, do następnego. Widzimy się wkrótce. Heja.